Siema, jeszcze przed odcinkiem pójdźmy taki kompromis. Wy zostawicie suba, łap- suba z dzwonkiem, łapkę w górę, dowolny komentarz, a ja przypnę wam serduszko. Na dziesięć łapek w górę tworzę nową serię, gdzie wbijam jak największą ilość pucharków postaciami na pierwszym poziomie. Z góry dzięki.
Siemanko ziomeczki. Ostatni odcinek przyjął się bardzo dobrze. Zostawiliście... E, o, obejrzało ten odcinek w osiem godzin, bo po ośmiu godzinach nagrywam ten odcinek, obejrzało ponad pięćdziesiąt osób i zostawiliście osiem łapek, e, osiem łapek w górę. E, jeśli ktoś nie obejrzał tego filmiku, daję, daję w prawym górnym rogu odnośnik do tamtego filmu. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, żeby nie ominąć kolejnych odcinków. Z góry dzięki. Zapraszam też do klanu D O S K trzy Team. Yy, pozdro dla Ersonika, który, yy, wy, yy, który wypromował mój kanał. Wypromował mój kanał. Pod ostatnim filmikiem, gdzie grałem Rosą na dwudziestej randze, napi- yy, yy, znalazł się komentarz, gdzie ktoś napisał, że on grał El Primo na dwudziestej i dzisiaj to zrobimy. Sorry, że nie ma żadnych skrzynek odblo- odblokowanych. No, ale y, jeśli zostawicie pod tym odcinkiem siedem łapek w górę albo dziesięć, to zakładam, no, zakładam nowe konto, gdzie będę wbijał y, jak najwięcej pucharków postaciami na pierwszym poziomie, czyli nie będę w ogóle upgrade'ował. To może, cieka- to może być ciekawa seria według mnie. Dobra, to przechodzi, przechodzimy do gry na... No, na początku zagramy w pa, gry w parze, żeby się rozegrać. W ogóle napiszcie w komentarzu, jaką postacią mogę grać e, trze-, trzecia, trzeci odcinek z tej serii, bo już był Colt, był e, ten Colt, Rosa i teraz jest El Primo. W następnym odcinku mogę e, tego, albo mm, e, no Bula, albo tego Bula, bo Pam, kogo chcecie, to od was zależy. Przepraszam e, z, trochę za lagi, ale dobra, teraz tego Dynamike'a i Colta by się opo- ten yy, opłacało tutaj dojechać. Dobra. Z dwóch stron go zajdziemy. Yy, nie wiem, czy ten filmik wstawiam po tym, jak yy, ten yy, wstawiłem trzy sposoby na szybkie wbijanie pucharków, ale chyba nie, bo nie, nie wiem, czy tamten odcinek się w ogóle wstawi. Dobra, o, tutaj z mojej drużyny kogoś zabili. Co w ogóle za taki fajny skin? To jest Donity? W ogóle piszcie, czy macie jakieś skiny, a jak tak, to które polecacie, to może nagram odcinek, jak kupuję. A i na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt subskrypcji na moim kanale będzie na pięćdziesiąt subskrypcji na moim kanale będzie losowanie dwadzieścia pięć złotych PaySafeCardem.
Dlatego nie, nie, nie zapomnij zostawić łapki w górę. Kurde, tutaj teraz bym do tego, do tej nity podeszedł, ale wiem, że nie mam szans, dlatego poczekam, aż się odrodzi mój kolega Dynamike. No i ogólnie tak wygląda gra na dwudziestej randze, że tutaj nie ma, nie te, no, że tutaj dużo osób walczy. Dlatego Dynamike'a by się ostatnio opłacał podjechać, ale według mnie teraz opłaca się unikać strzałów. O no właśnie, bo można na drugie miejsce poczekać i teraz spróbujemy ich dobić. Tutaj on mnie nie widzi. A nie, niestety nie. Wiem, że w tej rundzie za dużo nie pokazałem, ale jest plus siedem. No. Zagramy sobie jeszcze jedną rundkę na jedną rundkę na duo, później jeszcze jedną rundkę na, jeszcze jedną rundkę na duo, później na solo i może jeszcze Brawl Balla, ale jak nie ma to tego e, napad. No i piszcie też w komentarzach, czy wam się podobają takie odcinki dziesięcio-piętnastominutowe, czy takie siedmiu, sześcio. No, nie, niedługo też, przepraszam tam za, wiadomo, za wiadomości w tle. Niedługo w ogóle nagram też odcinek e, jak ten, jak opening u widza, bo jeden widz mi podesłał, niedługo podeślę konto, jak będę otwierał u niego Brawl Boxy. No i też zakładam to, jak będzie dziesięć łapek w górę albo siedem, jeszcze nie wiem, jak się przyjmie ten odcinek, to założę właśnie konto, gdzie gdzie będę, o tutaj podejrzamy, gdzie będę wbijał na pierwszym poziomie jak najwięcej pucharków. Dobra, teraz tak, mi się wydaje, że jak się kręci wokół, to się szybciej leczy, ale nie wiem, czy to jest prawda. Kurde, by się opłacało ulta gdzieś naładować, bo tak to będzie kiepsko. Tutaj spróbuję na tym Dynamike'u. A tutaj strzeli ładnie zagrała nasza. Kurde, przepraszam za lagi. Ale coś tu... Po tej bi bi bitwie... Po tej bitwie... Po tej bitwie już ich nie będzie. Kurde, tego Barleya by się opłacał tutaj. Ale wiem, że tu tutaj w krzakach może być. Trzeba uważać. A tam jest zadyma, wchodzimy. Przepraszam tutaj za kole, za wiadomości na Messengerze. Myślę, że ta Shelly jest dobra i, nam, i, ten, i dużo ogarnie też nam w tej rundzie. A to jest... A, szkoda, że ulta nie, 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 nie naładowałem. Kurde, jest taka mała strefa, są jeszcze cztery drużyny, dobra. Gdzie Miśka rzucał, ten Shelly powinna go załatwić. Dobra. Tam Shelly powinna pójść po tą Shelly, a tam ktoś jeszcze jest w tych krzakach, czy nie? Nie ma nikogo, dobra. Tu spróbuję sobie ulta naładować. Dobra. Dobra jest. Zjeżdżamy, dawaj, Shelly powinna sobie poradzić. Dobrze. Shelly, bo to może będzie win. Ostatni odcinek nie poszedł za dobrze, bo mieliśmy jedną, chyba dwie wygrane, dwie na plusie, jedną i jedną. A teraz spróbuję do Karla dojechać. A nie, za krótko, dobra, mamy, dobra, dojeżdżamy.
Dawaj, dawaj, Shelly. Pięknie, a nie odrodziła się. Nita. A powinniśmy dać radę. Dobra, Shelly. Przepraszam za lagi. Dawaj, Shelly to chyba się bawi z nimi. A teraz się odrodzi i mamy prze... Nie. Ale, ale to był, ale to był fail. No ale tak czasami się zdarza. Dobra. Chwilę cięcie. Dobra. Sorry za małe cięcie, ale wyciszyłem wiadomości i też po, po, naprawdę ten, e, no, wylogowałem się z innego konta, no żeby e, no, żeby nie ścinało i o, specjalnie dla was zagram na solo na nowej mapce. Nie wiem, jak mi pójdzie. Odcinek nagrywam późno, no, czego się nie robi dla widzów. Zagram jeszcze jedną rundkę na solo, później może na duo, ale jak widzicie, yy, widzicie, na razie jesteśmy plus cztery na, na czternaście na plusie. Ale Primo też jest dobry, że może bić dwie skrzynki naraz. O, jednym też sposobem teraz na wbijanie pucharków jest teamowanie się. Ale to też jest taki zły. O, on teraz wyjdzie z krzaków. Widzicie? Dobra, tego bóla się by opłacało. Ale ból ma większy zasięg od nas i to jest właśnie złe. Dobra, z tym się opłaca. Czy coś mi się ścięło? Dobra, sojuszowani. Trzeba mieć piąte miejsce chyba, żeby być na plusie. A jak szóste to jest minus, minus chyba jeden albo minus dwa, coś takiego. A ja nie, nie, nie widziałem, nie spojrzałem, że to są te potki. Widzicie, ale też jak ktoś się sojuszuje, to może też oszukać nas. Ale na blisko nie będę podchodził do niego. Nie, już po nas jest. A, niestety tak. Ale no, te, już tak jest w tej grze, że, że jak chcą wbić te, no, pucharki, to się teamują właśnie. A zagramy sobie duo z moim, zada, zagramy sobie duo z widzem. No bo jeśli e, nie wiecie, to możecie zaprosić mnie, mnie do znajomych. Zapraszam serdecznie. Albo też przez klan możecie grać. Dobra. Napiszę, żeby pozdro- napiszę, żeby pozdrowił YouTube, bo nagrywamy. Pozdrów YouTube. Oczywiście po pozdrawiam was serdecznie.
No i teraz zagramy sobie duo z kolegą, widzem. Bo widzowie to są oczywiście też jak koledzy, szanu-, szanuję za to. No. A i jeszcze, nie, nie pamiętam, czy wspomniałem, ale chyba wspomniałem. E, dzie-, e, dzięki, e, wpadnijcie do Ersonika i napiszcie mu pozdro od Osyky trzy w, e, pod koment-, e, w, ten, w komentarzu pod, e, ostatnim filmem, bo to tak naprawdę dzięki niego tyle osób przyszło na mój kanał i s-, dziękuję serdecznie wam widzom. Dobra, tak. Tutaj mój kolega będzie obijał. Tu trzeba bardziej, właśnie ta, ta, ta babka. O, patrzcie, co ja teraz zrobię. Ten tik mnie nie widział i już jest po nim. O nie, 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 gonić go, gonić go. A, sekunda wcześniej. Dobra, ona mnie idzie, za chwilę się cofnę i go będę miał. O, teraz mój kumpel ma. Tam jest Darryl, trzeba uważać. Kurde, nie wiem, czy są te lagi, przepraszam, przepraszam. Dobra, dobrze wystawił tą główkę. Dawaj, bo oni nie mogą mieć tego soczku. A nie, no widzicie, to jest, to jest taki pek, że akurat oni zebrali soczek, ale nie jesteśmy na minusie. Ogólnie się to jesteśmy plus trzynaście. Jak co odcinek pokażę wam statystyki moje. No, ostatnio na dół ostatnio pograłem. Ej, o, na trzy na trzy i na solo mam tyle samo. Ostatnia rundka i, i myślę, że odcinek wystarczająco będzie długi. Zapraszam do, do, jeszcze raz przypomnę, zapraszam do klanu D Osyky trzy Team. Klan się rozwija, klan jest od zero pucharków, bo po prostu chcę, żeby każdy mógł sobie pograć. Bo to nie, nie zależy mi na pucharkach, żeby jak najlepiej w Polsce tam być, tylko zależy mi o tym, żeby fajnie sobie pograć z widzami. Duo ponabijać pucharki, na przykład El Primo na pięćset. Myślę, że ten poradnik wam się spodoba. Ja myślę, że ten poradnik wam się spodoba. No bo to jest jakby taki poradnik, jak gra, gra, jak grać e, El Primo na dwudziestym rangu. Jeszcze jest pięć drużyn. To Spike'a spróbujemy. Powinniśmy go ogólnie docisnąć. Dobra. Piszcie, czy też, e, nie wiem, czy ten odcinek będzie montowany, ale chyba tak. E, a, z-, zapomniałem jeszcze pozdrowić mojego brata w, e, Vipesio. Taki ma nick na YouTubie, albo nie wiem, czy założył kanał, czy jeszcze nie, ale taki będzie miał nick, albo już ma. Bo robi fajne miniaturki, zapraszam serdecznie do niego. Dobra, uciekam. Jest, dobrze, że mnie zostawił.
Też sobie trzeba poczekać chwilę. Bo myślę, że nam nie wyjdzie. To się nazywał Farce teraz było. Dobra. A niestety nie. A tutaj El Primo by się opłacało ściągnąć. A. Dobra, ale sobie trzy drużyny. Ten odcinek chyba na razie lepiej nam wychodzi niż ostatni odcinek z tą, z, z yy, no. Ja tutaj nie. A nie. Kury, zapatrzyłem się. Dziękuję serdecznie za ten odcinek. Drugi. Zostawcie suba, łap, zostawcie suba z dzwoneczkiem oczywiście. Obejrzyjcie ostatni y, filmik, o, odnośnik jest y, no, w prawym górnym rogu. Ja tu się zagram z kolegą. A no i myślę, że się filmik spodobał. Łapkę w górę, zapraszam do klanu D O S trzy Team. Pozdro serdecznie. A i na pięćdziesiąt subów będzie losowanie Paysafe Card. Siema, na razie, cześć.